Cześć wszystkim, z tej strony MrVersus. To już jest mój nowy kanał, jestem na swoim nowym kanale. To jest mój pierwszy audiolog i filmik. No nie filmik, bo filmik to był intro, test intro. Ale taki filmik, w którym ja normalnie tak gadam i tak dalej. Więc tutaj poruszę temat, czego możecie się spodziewać, spodziewać na moim kanale. Chcę wam zadać, podać dwa pytania, w których wy będziecie do wyboru, macie szansę wykazania się i wyboru. Cztery serie, jedna seria z czterech gier. Do wyboru macie Minecrafta, czy tam serię, nie wiem, z Wojny Gildii, czy jakiś Survival, G T A San Andreas Multiplayer, Pro M T dwa czy Counter Strike jeden sześć. Miniaturki tych gier pojawią się wam pod filmikiem. Tu możecie wpisać w komentarzach, jakie chcecie ten. Czego będzie najwięcej, to wybiorę. I czy filmiki mają być nagrywane z kamerką, czyli że tam wiecie, tam w którymś rogu jest kamerka i tak dalej i tak dalej. Jeśli tak, to pisz, to łapkujcie filmik i piszcie w komentarzach. Dobijemy do dziesięciu łapek, to znaczy, że tak, dobijemy do dziesięciu łapek nie, to znaczy, że nie. Co wcześniej to znaczy, ale też komentarze też są ważne. Więc jeśli będzie wcześniej komentarze na tak, niż na przykład łapek na nie, to też znaczy, że tak, czyli że mam nagrywać z kamerką. Um, live. Na Twitchu będą się pojawiały live'y. Oczywiście live'y będę robił Xsplitem, bo obecnie coś tam nie chce działać. No, to chyba tyle z mojej strony i z, tym, z tego audiologu.